Witajcie robaczki. Ze względu na to, że Supra już została oddana na strojenie i czekamy teraz cierpliwie, aż będzie skończona. Chciałem Wam pokazać też kolejny projekt, który tutaj będę budował. Jest to E46 w kompakcie. Silniczek tylko 1.8, natomiast zostanie tu zeswapowany 1.6, ale na turbosprężarce, tak żeby generował okolice tam 180 koni. Myślę, że to będzie do nauki jak najbardziej wystarczające. To oczywiście będę Wam pokazywał w międzyczasie. Natomiast teraz pokażę Wam mniej więcej, jak to autko wygląda. Pokażę Wam, gdzie już trafiło się jakieś uszczerbki na zdrowiu. Jest to, powiedzmy, mały wojownik. Tutaj udało się troszkę mocniej trafić, ale troszkę wkrętów wystarczyło. Ogólnie plan jest taki, że wypadnie teraz przód i tył, jeżeli chodzi o zderzaki. Zostaną one wyrzucone i na ich miejsce pójdą baszbary. Oczywiście zderzaki będą, ale będą tylko i wyłącznie zamocowane na jakichś szybkozłączkach. Dodatkowo wylecą fotele, wylecą szyby, wejdą poliwęglany na ich miejsce. Chodzi o to, żeby troszkę zredukować wagę. Do tego mam już adaptery skrętu, które będę montował. No i będę Wam pokazywał, jak te prace powoli będą postępować. Ok, w ten oto sposób udało się nam ściągnąć końcówkę drążka kierowniczego. No i teraz mamy taki oto adapter, który po zamontowaniu skróci nam nieco ramię. Dzięki temu też od razu będziemy mieli te ileś procent więcej skrętu. Jakieś zwykłe, najprostsze kupiłem, więc składam to wszystko do kupy. No i zobaczymy jeszcze, zaraz Wam dam porównanie, na ile koło będzie się skręcało z jednej strony, a ile będzie się skręcało z drugiej strony. Oczywiście jeśli chodzi o takie prace, jak zwykle miało być 5 minut, natomiast miałem bardzo duży problem ze ściągnięciem końcówki drążka. Natomiast od razu Wam pokażę, jak kształtuje się teraz ten nasz skręt i o ile dalej można wysunąć koło. Jak widzicie, jest zamontowane wszystko ładnie, trzeba było troszkę rzeczy poskracać. Natomiast tak jak sobie staniemy, oczywiście koła są w górze, natomiast chciałbym Wam zobrazować, jaki jest teraz kąt wychylenia. A teraz przejdziemy sobie na drugą stronę. I teraz pójdziemy cały w prawo.
Tak staram się, widzicie, ledwie co nawet koło wystaje, gdzie przy lewej stronie no było widać, ten kąt znacznie się polepszył, więc tym samym będzie dużo łatwiej nam teraz wyprowadzać poślizgi, jeżeli pójdziemy zbyt grubo. O, jeszcze jeden, jeszcze raz, popatrzcie. Całe koło wystaje, gdzie wcześniej było bodajże gdzieś do tego marku. Także całkiem nieźle. Kilka dni później, jak widzieliście, już mamy zrobiony skręt, natomiast udało się otrzymać przesyłkę w niedzielę. Przyjechał znajomy z czymś bardzo dla mnie znaczącym, ponieważ jest to silnik z Mitsubishi Colta, którego kiedyś, kiedyś dawno temu posiadałem. Zaletą tego silnika jest to, że ma tylko 1.6, ale ma 113 koni. No i plan jest taki, żeby rozebrać go, więc zostanie ściągnięta głowica. No generalnie zostanie rozebrany i to będzie taki plan, to go Wam nakreślę od razu. Sprawa wygląda tak, że będę chciał przygotować silnik w taki sposób, żeby był już pod turbo, żeby miał adapter pod skrzynię BM-owską. Tym samym BMK będzie w stanie jeździć i mam zamiar pojeździć na kilka treningów, jeszcze podszkolić swoje, podszlifować swoje umiejętności. Następnie, gdy silnik będzie już poskładany na gotowo, być może wymienimy korbę na kutę, to jeszcze zobaczymy, jak będę stał z budżetem, a dodatkowo na ile te seryjne będą w stanie wytrzymać. Więc będzie poskładany na świeżo, oczywiście zostanie zrobiony od zera kolektor wydechowy pod turbosprężarkę. No, oczywiście też przy okazji kolektor ssący zostanie wymieniony na coś mojej produkcji. No, będzie wiadomo troszkę zabawy, bo to jest jeszcze na aparacie zapłonowym, więc trzeba będzie przejść na cewki, najlepiej, żeby zrobić miejsce. No i taki jest plan, więc takie rzeczy zobaczycie przez następne aktualizacje. No dodatkowo Supra jest w dalszym ciągu jeszcze przy robocie. Myślę, że jeszcze tam może dzień, dwa i dostanę telefon, więc będzie można coś ponagrywać z Supry. A tymczasem no, taką aktualizację Wam zostawię. Być może za niedługo się zobaczymy przy kolejnych aktualizacjach właśnie związanych z BM-eczką, ponieważ są jeszcze fotele do zamontowania. No ale to już następnym razem. <laughs> Trzymajcie się, cześć.